Po zniknięciu rodziny śmiałków Kryształowy Zdrój stał się centrum paranormalnych zjawisk. Zapewne rozpoznajecie naszych sławnych gości. Kapitan Żurek, Górnik, Koparek Złotarek, Czaruś Nawiedzony Robot, no i któż by zapomniał straszliwy kadłub Kosmoświra, bo wszyscy byli podróbkami.
Dziękujemy, Velmo.
My rozwiązujemy zagadki. Wszystkie dzieci to robią.
Nie, nie wszystkie.
Nie mamy nic do twoich przyjaciół, ale...
Ależ mamy. Znajdź innych.
Gang to nieporozumienie.
Bo moi rówieśnicy mają tylko jedno w głowie.
Zagadki z dreszczykiem i pułapki.
To dwie rzeczy, Fred.
Chyba mamy tu nową zagadkę. Teraz! To będzie niesamowite!
Scooby-Doo!